Tradycji musi stać się zadość, zatem jak co roku witam was w podsumowaniu moich najlepszych paczek. No i jak co roku to jest ostatni materiał, który nagrywam w danym roku, więc chciałbym wam bardzo podziękować za każdą łapkę w górę, za każdego suba, za każdy komentarz. Bardzo dziękuję, że jesteście, bo to już parę długich lat, kiedy widujemy się tutaj w podsumowaniach paczek, to, to naprawdę było już tego bardzo dużo. A to też przecież nie jest jedyny kanał, na który dodaję materiały, bo zarówno tutaj, jak i na Koza Manager i na Koza F C jesteście obecni. Bardzo dziękuję, bardzo to doceniam. W komentarzu swoją drogą możecie dać znać, czy to był wasz pierwszy rok ze mną, czy e, od którego oglądacie. Będzie mi miło się to wszystko czytało. Życzę wam wszystkiego co najlepsze w nowym roku. No i też paru niezłych trafień, chociażby jak to, co zobaczycie tutaj. Może to wszystko było po prostu przygotowaniem do tego, żebyśmy tu dostali kogoś niesamowitego. Zobaczmy, Marchisio nie ma, jest Cordoba! Zwykły. Nie kosztuje prawdopodobnie za dużo. Znaczy ja go biorę, ja się cieszę, ja, ja go lubię i, i fajnie. To, to jakby mogły być zdecydowanie gorsze trafienia, ale Cordoba, on cały czas tyle kosztuje. Okej, no to zaczynamy doskonale. Edin Dzeko, proszę bardzo. Luis Alberto, Foden, Martial, Messi! E, Me- Messi! <laughs> Messi, no jest Messi! <laughs> eee, no, trafiamy Leo Messiego. Ja nie wiem, ile on jest wart teraz. Niecałe sto tysięcy. Ale no dobra, jest, jest Leo Messi. Eee, więc oddają te piki. Ale muszę, muszę trafić kartę Tote, a te paczki dają! Okej, okej. Tak możemy rozmawiać. To jest naprawdę dobre trafienie. To jest naprawdę fantastyczny zawodnik. Może grać na P O, no dziwne gdyby nie mógł. Może grać. On mi się przyda. Liczę na to, że tu szczęście się do nas uśmiechnie. Tu może być nawet ikona, ale może być karta Future Star. I trafiamy Future Stara i to jest! Dobry traf! Kvaradona! No i czułem, czułem, że dzisiaj jest ten dzień, żeby te paczki otworzyć. siedemset tysięcy niemal. No i teraz jestem zadowolony. No i widzicie, warto było wrócić tutaj dziś. Na szczęście nie wrócił do nas Gattuso. Cruyff, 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 Cruyff. Cruyff! Jezus Maria! Ja my, myślałem, że to jest wypożyczony. <laughs> Dobra passa, możliwe, że wróciła. Nie! Nie, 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 nie. <coughs> Nie, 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 nie. Nie. Aż spojrzałem, słuchajcie, mam tutaj drugi ekran, gdzie widzę to samo co wy. No bo tak mi się ułożyło bez. Aż spojrzałem tu, spojrzałem tu, spojrzałem tu, czy to jest to, ale tak. Johan, Johan, wi wi witamy. Chłopie, ty nawet nie wiesz, co tutaj cię czeka. Tutaj szóstą rangę się wbija, ja, ja, ja zapraszam. To wszystko sprowadza się do tej ostatniej. Jeżeli Papin będzie najlepszy, proszę nie. Proszę, chcę zobaczyć tu Włochy, błagam.
Okej. Jaki to będzie kolor? Marchisio, proszę, to by było piękne i to jest zwykły hero, a to może być albo Marchisio, albo Di Natale, innego, zwykłego. Nie ma i... On do mnie wrócił! Jest Di Natale, słuchajcie. Mega, w sensie ja nie wiem, czy on jest teraz jeszcze drogi, ale no to jest gościu, którego powiedziałem, że będę chciał trafić i jego trafiamy. To nie są duże końsy, ale... Ale słuchajcie, no chciałem go, mam go i pięknie. Mój skład wygląda minimalnie inaczej, ponieważ do obrony trafiła karta za chyba około pół miliona i trafiłem ją, proszę, w ten oto sposób. Środkowy napastnik. Tutaj naprawdę może być ktoś wow. I to jest Puszkarz, okej. Puszkarz, w sensie Puszkarz. Teraz trafiony Puszkarz, okej. W sensie, wiem, że to jest najgorsza reakcja z jednej strony. Z drugiej, musiałem przeanalizować, że ja przecież miałem Puszkarza, a już nie mam Puszkarza, ale teraz znowu mam Puszkarza. No i ten wygląda zdecydowanie lepiej od jego wersji poprzedniej cały czas. Jest warty powyżej miliona, kiedy go trafiam. Szanse na ikonę są wielkie. Nie otworzyć tej paczki wtedy, kiedy do trafienia jest Ronaldo, to by była głupota. A teraz Holandia, napastnik dziewięćdziesiąt pięć Van Basten. Okej. Eee, raczej nie jest zbyt wiele warte, ale ma dziewięćdziesiąt pięć oceny ogólnej. To, to nie mało. I razem z nim Michael Owen. Oczywiście, no ten Owen to jest, to jest, to jest inform tak naprawdę. Van Basten no nie kosztuje dużo, nie ma możliwości, żeby kosztował dużo. Ale słuchajcie, no dziewięćdziesiąt pięć foder, przygarnę. Tak w ogóle to jest jedna z najlepszych overallowo ikon, jakie trafiłem w życiu, jakby na to nie patrzeć. Lothar Matthäus. Kiedyś może mnie odwiedzi, ale nie teraz, bo teraz to jest Thierry Henry. To nie jest Thierry Henry, ale my z tym gościem znamy się nie najgorzej. <laughs> Tak jest! Zinedine Zidane Prime! <laughs> No nie jest to Thierry Henry, ale czy mnie to boli? Wydaje mi się, że nie. To może tu, to jest dwóch, dwóch, dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus, więc walkout był oczywisty. Messi, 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 Ankara, Messi, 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 Messi. Dobrze, w sensie, no trudno, żebym zareagował jakoś dużo lepiej na Messiego, ale jest Messi, który nie wiem w sumie ile jest warty, ale warty jest dziewięćdziesiąt jeden punktów overalla w S B C i to się liczy. Paczka za pół miliona. Mamy kartę T O T S i zacząłem tak, tak, tak się zastanawiać, kto to może być, ale potem mój mózg mówi: ziomo, to jakby, to już narodowość nam mówi, że to nie będzie nigdy dobry, no bo wątpię, żeby ktoś mógł być stamtąd drogi, ale <laughs> Ale... <laughs> Ale... Le- Leon Goretzka już drogi może być. Jeszcze trafiłem Mbappé, bo w ogóle nie zauważyłem Kyliana Mbappé. Okej, dobra, ee, to musi być moja najlepsza paczka w tej Fifie w takim razie, bo Kylian Mbappé, Leon Goretzka, oczywiście, no on nie kosztuje nic, ee, no ale są dwa tocy, ale, a, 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 ale to jest moja najlepsza paczka w tej Fifie. To naprawdę nie jest dobry dzień, ale zobaczmy, czy trafię tutaj kogoś dobrego. Jest Toc, jaka narodowość? Jest Luka Modric! Wreszcie trafiamy dobrego zawodnika, wreszcie trafiamy solidną kartę. Luka chyba może przykryć nam Viniciusa. Tak jest, bo Brazylijczyk ma dziewięćdziesiąt pięć oceny ogólnej, Griezmann ma dziewięćdziesiąt cztery. Ale powiem szczerze, jakby patrząc na moje szczęście dzisiaj tu nie będzie żadnego więcej toca. Jestem o tym przekonany, zresztą sami zobaczcie. Okej, no są jeszcze tocy. Dobra, no i wszystkie statystyki są zasłonięte. Zobaczmy w takim razie, jak to będzie wyglądało. Od prawej strony fizyczne są topowe. Tylko pytanie, jeżeli obrona będzie również topowa, no to wiemy, że wtedy trafiamy raczej obrońcę, prawda? No chyba, że jakiegoś niesamowitego środkowego pomocnika. Obro... Coś mi mignęło, ale nie wiem, czy wy widzieliście. Ja nie widziałem, co to jest za ikona. Obrona jest naprawdę dobra, więc to może być też boczny obrońca albo środkowy pomocnik w sumie. Zobaczymy. Dribbling. No jest okej, ale nie jest jakiś wybitny. Zastanawiam się, czy z tej strony, żebyśmy nie zaspoilerowali sobie nazwiska, to przejdźmy wszystkie statystyki. Podania raczej zwiastują, że jest to piłkarz grający na boku. Albo to może być, wiecie kim mi to śmierdzi? Kumanem. Z drugiej strony, czy są rzuty wolne tu pokazane? Rzuty karne, no nie, to na pewno nie jest Kuman. Zobaczmy sobie to, jaki to jest rodzaj ikony. A, świetnie to zobaczyłem. No to już wiem, kto to jest, to jest Vieira! Nie, no to jest fenomenalny traf, w sensie... Tylko to, jak sobie go zaspoilerowałem, e, sprawiło, że, że <laughs> po prostu ręce mi same opadły e, na siebie. Nie no, Vieira to jest fantastyczne trafienie. No i zastanawiam się, czy on, czy Zidane w środku pola. Jezus Maria, on cały czas kosztuje powyżej dwóch milionów. Myślałem, że przy tym wysypie kart to to będzie taki zawodnik zahaczający gdzieś w okolice miliona i tyle, a, a, ale nie! No ale zdecydowanie lepiej jest mieć takie podejście, słuchajcie, niż bać się drugiego słabego trafu. Ja już jestem szczęśliwy, ja już jestem spełniony. Zobaczmy. Fizyczne osiemdziesiąt sześć, taką statystykę ma kolejny nasz zawodnik. E, kolejne to obrona dziewięćdziesiąt jeden, okej. Na razie nikt mi nie przychodzi na myśl, dribbling osiemdziesiąt osiem, on jest naprawdę akceptowalny. Podania osiemdziesiąt pięć. Okej. Strzelanie niskie, więc myślimy tutaj raczej o środkowym obro... Hmm, kurczę. Czekajcie, jaki to będzie rodzaj ikony?
To jest ikona... Mi to pachnie Maldinim, tak szczerze. Ale czy to by mógł być Maldini? Czy to by mógł być on? Zobaczmy. To nie jest Maldini, to jest Cafu. Nie wiem czy... Znaczy ta fizyczna... Jestem beznadziejny w tych statystykach, ale słuchajcie. Jakby Cafu, no nie wiem szczerze, czy jest lepszy od Klosa tak in-game, no ale znowu jest super. No dobra, ja mam nadzieję, że skończę zadowolony po tej paczce, bo naprawdę na razie jest dramat. Żeby to był chociaż Fonzie, to nie będzie Fonzie Davies. E, ale to jest chyba podwójny walkout. To chyba jest podwójny walkout, takie mam wrażenie, e, bo tam były te dwie kreski. Okej, ktoś przyszedł, czy to jest ta... Diani! Okej! Okej, to jest naprawdę fajne trafienie! No bo ona nam się łączy z Mendeszem. Okej, okej, ta Lorenz też... O Jezus, ta pierwsza cena, e, ale tutaj jesteśmy sto siedemdziesiąt koła do przodu. Niestety, to co teraz widzicie, to jest jedynie nagranie z PlayStation Share, bo nie spodziewałem się, że otwierając paczki, które mają złote okładki, które teoretycznie są nic nie warte, uda mi się trafić moją pierwszą ikonę w E A F C. Kluivert. To Kluivert, ale to ikona. Mogę już zapisać sobie, że pierwszą ikonę trafiłem, ale to, co wydarzyło się potem, tuż po tej paczce, sprawiło, że ten zestaw był najszczęśliwszym w moim życiu, bo jakie jest prawdopodobieństwo, że najpierw z marnej paczki trafiasz kartę z ikoną, a potem z marnej paczki trafiasz kartę Hero. Po raz kolejny, no może Hero Litmanen, no może nie jest to karta marzeń, ale słuchajcie, to nadal jest Litmanen, to nadal jest karta Hero i to nadal sprawia, że najpierw trafiłem kartę z ikoną, a później, dosłownie w kolejnej paczce, kartę Hero. Dzięki temu szczęście w paczkach jest wręcz gwarantowane, proszę bardzo. Ha! Ha! Tak jest! Rafael Leao! <laughs> Mówiłem, ej! Powiedziałem, mówiłem, żeby nie było. Gwarantowane, gwarantowane. Lepiej to się nie mogło poukładać. To jest karta, która sprawia, że warto było robić te trzydzieści paczek. Naprawdę, to jest zawodnik, który odmienia całkowicie wszystko, który sprawia, że będę miał ból głowy, jeśli chodzi o budowę mojego składu i absolutnie mnie to nie boli. Ale może ta paczka będzie dla nas troszkę lepsza. Norwegia, napastnik, ale to niestety nie będzie Erling Haaland. Tak, na pewno. Na pewno Erling Haaland. Jest Erling Haaland! Tak jest! Tak jest! A ja się nie chciałem dać strollować i to, co jest najpiękniejsze, to ten Norweg, to jest wymienny, to jest taki do sprzedania, to jest taki... Ojoj, to jest taki fajny pan. dwieście koła, tak po prostu.
P, P, C, P, co tu się... E, T, P. Eee, to jest paczka za pięć tysięcy? Próbuję się dostać do żetonu draftu, który mam. <laughs> Nie. Nie. W paczce za sto osiemdziesiąt tysięcy poleciał ten zawodnik, słuchajcie. Ehm, to były paczki, które były rundą błyskawiczną. E, ja je otworzyłem i e, za końsy i nie żałuję, bo to była jedna z niewielu paczek, które moim zdaniem ever się opłacało otwierać za końsy, bo ona była wymienna, miała w środku jeszcze paczkę za sto dwadzieścia pięć ka wymienną, więc no to było super, a jeszcze fakt, że Virgil van Dijk zszedł za e, sześćset jedenaście tysięcy, no to już jest w ogóle coś niesamowitego. Ja bardzo chciałbym trafić Maldiniego, nie obraziłbym się. Jeśli chodzi o Portugalczyków, to tu sytuacja jest o tyle okej, że y, tak naprawdę no mamy Figo, a wiemy, że nie mam duplikatów w klubie, więc skoro mamy Figo, a nie mam duplikatów w klubie, to w takim razie ee, no może to być tylko Eusebio. I to jest Eusebio! <laughs> Nie, no nie wierzę w to. Jeszcze jak to przekminiłem w ogóle, ty! No to tak naprawdę już teraz z ikon, które mnie interesują, została tylko Brazylia, ale to pewnie będzie Angling. Wróżba czuję, że się spełniła. I nie... Nie, nie spełniła się. Nie, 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 nie. To są tylko duplikaty, zatem może to będzie Brazylijczyk. No tu wyobraźnia już pracuje i... Jest to Ricardo Kaká. Jedna pozycja dla Brazylijczyka, pięć na cztery. W sensie, to nie jest zły traf. W sensie, ja nie mam pojęcia nawet, ile on kosztuje, przyznam szczerze, ale w samych kategoriach karty, no to jest Ricardo Kaká. Natomiast ja myślę już składem i e, nie rozwiązuje on żadnego naszego problemu ze zgraniem. E, Kaka, patrzę, na Futbinie kosztuje Brazylijczyk siedemset dziewięć tysięcy, e, czyli ta cena jak najbardziej go broni.